Przesada jest gorsza od faszyzmu i w pewnym momencie, jak na każdym y, koncie każdego artysty, pod każdym postem, wszędzie będzie to samo, to za chwilę mogą mu zrobić krzywdę.
Ostatnio była Eurowizja, no i wybuchł skandal. Zwyciężczyni Blanka została zhejtowana przez e, widzów. E, widzowie podobno woleli Jana. Ja się tutaj mieszam, chciałabym oddać głos tobie, co ty na ten temat tego całego zamieszania myślisz?
Ale zamieszanie to jest bardzo pojemne pojęcie. Konkretnie zadaj mi pytanie.
Czy Blanka powinna pojechać jako reprezentantka Polski na Eurowizję, twoim zdaniem?
Uważam, że powinien pojechać Jan, ponieważ mamy trzy minuty na to, żeby zrobić ciarki na ciele każdego yy, w każdym państwie. A każdy ma inny gust, wiesz, każdy lubi co innego, są różne nacje, różne przyzwyczajenia. Yy, jakby z gustami się nie dyskutuje, ale jest jedno, co łączy.
Mhm.
Emocja. Ktoś, ktoś ogląda i ma ciarki, to po prostu jest odruch głosowania. I, i przy jego występie miałam, mimo że jakoś z tą piosenką nie sympatyzuję, nie jest nie wiadomo jaka, to tutaj ta charyzma mnie po prostu yy, wzięła za pysk emocjonalnie.
Miałaś tam? Mhm. Mhm.
I jak mam myśleć w kategoriach Eurowizji, czyli tylko tych trzech minut, to, to, to ta osoba była najlepsza. A jeżeli chodzi o to całe zamieszanie teraz, jestem jak najbardziej za tym, żeby fani byli ze swoim idolem i żeby walczyli za nimi jak lwy, bo moi fani robią dokładnie to samo. Ale pamiętajmy też o tym, że przesada jest gorsza od faszyzmu i w pewnym momencie, jak na każdym y, koncie każdego artysty, pod każdym postem, wszędzie będzie to samo, to za chwilę mogą mu zrobić krzywdę. I, mm, i za chwilę z tej, z tej takiej, mm, wiesz, chęci y, mm, sprawiedliwości i wspierania, ludzie zaraz będą mieli tego dosyć po prostu.
Właśnie tego się obawiam, wiesz, że ta Blanka... Wspierania Jana. Mhm.